Co robisz? Sprawdzam, o czym pisałam. Podkokujesz się w kimś? Nie, przestań. Piszę dla siebie, to tylko moje przemyślenie. Więc dlaczego wkurzacie, że Miguel je przeczytał? Bo tak się nie robi. To nie jest nie przesadzaj. To moje osobiste rzeczy. Ukradł mi je. A ja bym chciała, żeby przeczytał mój pamiętnik. Oszalałaś. Masz bzika na jego punkcie. Podobno opowiadał o mnie okropne rzeczy armii. się może przez to, co tu przeczytał. Nienawidzi mnie. Kompletny idiota. Mam wrażenie, że to przeczytał, bo interesuje się to bo. Chce mi zatruć życie, ale nie dopuszczę do tego. I wiem, co zrobię. nie mogę tego powiedzieć. No i nie mogę digas. Wolę nie patrzeć, jak się niszczycie. To ja zniszczę jego. To Akian. Wciąż nie mogę w to uwierzyć. Przyczyniłam się do tego, że go wyrzucili. Ale nie chciałam, żeby sprzedawał narkotyki dzieciom. Nie wiem, co teraz o tym myśleć. Może nie zdawał sobie sprawy z tego, co robi. Doskonale wiedział, w co się pakuje. Nie będę go osądzać. Sama też omal nie zrobiłam podobnego głupstwa. Ważne, że nie dałaś się w to wciągnąć. Dzięki Tobie. Rakel? Tak. Twoje włosy. Co się stało? Są piękne. Co stosujesz? Dasz mi nazwę szamponu? Jasne. Wspaniałe. Chciałam Cię prosić o przysługę. Daj Miguelowi do zrozumienia, że Ci się podoba. Niech pomyśli, że nie może bez Ciebie żyć. Co? Zatruj mu życie najlepiej, jak potrafisz. Zrobisz to dla mnie? Więc jak? Sama nie wiem. Nie proszę o nic nadzwyczajnego. To tylko przysługa. Poza tym, nic za darmo. Jeśli zatrujesz mu życie, możesz liczyć na mnie w innych sprawach. Dobrze, że mi przypomniałaś, ale nie wiem, że ci się uda. Mia jako ludzi załatwi wszystko. O co chodzi? Podoba mi się pewien chłopak. Kto? Tomas. Tomas. Nie ma sprawy. Postaraj się zrobić o to, proszę, a dostaniesz Tomasa na tacy.

Coś nie tak? Nie dosyć, że jest na, mol, na to jeszcze wiecznie narzeka. Dzięki, ale nie jestem zainteresowany. To wszystko? Więc spadam. Co z tobą? Zaraz do Was przyjdę. Co ty wyprawiasz? Jak spałaś? Doskonale. Super, chrapałaś sobie w najlepsze, a ja nie mogłem zmrożyć oka. Co ty wygadujesz? Ja nie chrapię. O co ci chodzi? Wysławiaj się jak należy. Nie słowa są ważne, ale uczucia. Co takiego czujesz? Już jakiś czas i jesteśmy parą, więc chciałbym Ci dać całusa. Co? Całusa. Nie udawaj. Całus to. Pocałunek wiem. Potrafisz być zabawny. Zaskoczyłeś mnie. Taka moja natura. A więc jesteśmy parą. Już się pocałowaliśmy. W dniu, kiedy zaczęliśmy ze za sobą chodzić. To było tylko smoknięcie. Mówię o prawdziwym pocałunku. Na pewno będzie taka okazja. W przyszłości. Na trzeciej lekcji mamy wolne. Czekam w magazynie. Tylko nie jedz cebuli. Wycałujecie. cię. Boże, dlaczego? Co się stało? Zaraz się załamie. Wolałabym chyba ból zęba. I to ten najgorszy. I jak? Tak sobie. Już nie wiem, co wymyślić. Spokojnie. Zadbam, żeby się tobą zainteresował. Jak? Zostaw to mnie. Jest wścibski, lubi się wtrącać do mnie swoich spraw. Zaczniemy od tego. A ty? Rozmawiałaś z Tomasem? Tak. Co mu powiedziałeś? Zasygnalizowałam mu sprawę. Spokojnie, nie mogę być natarczywa, bo się zorientuję. A tego nie chcemy. Nie martw się. Zadbam o wszystko. Znasz mnie. Idź na lekcje i niczym się nie przejmuj. Musisz mi pomóc, co pilne. Chodź ze mną. Nie mogę. Nie widzisz, że jest zajęta? Cześć, Mia. Widzę Augusta. Więc jak? Nie może. Jest ze mną. Wiem. To straszne. Twój brat nie daje celinie chwili spokoju. Ostrzegałam ją. Co on sobie myśli? Kiedy byłyśmy u mnie w domu, przyszedł i nie pozwolił nam rozmawiać. A ja mam do niej ważną sprawę. Odpędził mnie. Jest stupnięty. Dziwię jej się, że z nim wytrzymuję. Mam do ciebie prośbę. Zgódź się. Pójdziesz do magazynu. Tam czeka na mnie Żywani. Powiedz mu, że nie przyjdę. Wymyśl coś. O co chodzi? Chce mnie pocałować, ale ja nie chcę. Ratuj. Robię to tylko dla Ciebie. Naprawdę? Kocham Cię.